Cześć, witam Was na testach odległości sklepu ekajtek.pl. Dziś przetestujemy wyrzutnie Nerf N-Strike Elite Rampage oraz Retaliator. Sprawdzimy, jak daleko strzelają, a żeby pomiar był dokładny, użyjemy tego oto elektronicznego dalekomierza. Dobra, zaczniemy od Rampage'a. Właśnie zakończyliśmy strzelanie. Kilka strzałów było danych trochę wyżej w powietrze, żeby zobaczyć, jaki jest maksymalny zasięg. Wyniki są różne. Sprawdźmy, ile dokładnie wyszło nam metrów. Wpływ na wyniki ma oczywiście wiatr. To jest nasz pierwszy, najkrótszy. Uwaga. Czyli od 15 metrów, prawie 15 metrów. Ta strzałka akurat zawirowała w locie. Idziemy dalej patrzeć. Kolejne trzy strzałki. Uwaga. 19,5 metra. Idziemy dalej. Niedaleko tutaj. No sprawdźmy najdalszy wynik. 24 metry. 24 metry to jest zasięg Rampage'a. Ja stałem może z pół metra. Z pół metra od tej budki, więc możemy powiedzieć, że koło 23, 23,5. A najwięcej strzałek padło w okolicy od 20 do 21 metra, bo aż ile? 3, 3, 7, 8. 8 z 10 wystrzelonych. Czyli jeden wynik ponad przeciętną, ponad normę, 8 w granicach 20, 22 metrów i jeden poniżej. Teraz sprawdzimy Retaliatora, ale z magazynkiem z Rampage'a. Nie ma to znaczenia, ale też bez lufy. A jak wiemy, Retaliator powinien dalej strzelać bez lufy właśnie. Z lufą jest strzał pewniejszy, celniejszy, a bez lufy mamy większy zasięg. Sprawdźmy.
Bez lufy strzałki bardzo daleko latają, ale też wirują w locie. Dobra, sprawdźmy to. Sprawdźmy odległość. Jak wiemy, przy Rampage'u osiągnęliśmy 24 metry. Sprawdźmy, czy udało nam się to pobić. Zaczynamy od prawie 20 metrów, czyli nie było tutaj już strzał pierwszy okazuje się bardzo daleki. Super. I w tym miejscu mamy około 3 strzałek. Metr dalej, kolejne dwie. Raz, dwa, to jest 20. Sprawdźmy tą. No. Prawie 23. I uwaga, nasz zwycięzca. No, aż nie da się policzyć. 27, ponad 27,5 metra. Świetny wynik. Świetny wynik dla Retaliatora. Najdalej, dalej niż Rampage. 27,5 metra. Tyle nawet nie reklamują. Myślę, że to jest zaleta tego. Myślę, że to jest zasługa tego, że nie mamy lufy. Czyli myślę, że z lufą pewny strzał można oddać na ponad 20 metrów. Super sprawa, naprawdę daleko. W dzisiejszym teście odległości wyrzutni Elite zwyciężył Retaliator, który osiągnął odległość ponad 27 metrów, przeciętnie 23. Super wynik. Rampage też miał super odległości. Największa odległość 24 metry, średnio 20. To był test odległości sklepu ekajtek.pl. Oczywiście zarówno Retaliatora, jak i Rampage'a można kupić na naszej stronie. Linki macie w opisie. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pozdro.